Naszym zadaniem jest wykazać, że powyższe wyrażenie nie jest tożsamością. Tożsamość to taka równość, która jest prawdą niezależnie od tego, jaką liczbę podstawimy za x. Jeżeli powyższe wyrażenie jest tożsamością, to korzystając z odpowiednich związków między funkcjami trygonometrycznymi, ułamek znajdujący się po lewej stronie znaku równości da się sprowadzić do takiej postaci. Kosinus podwojonego kąta jest równy kosinus kwadrat x odjąć sinus kwadrat x. Minus razy minus sinus kwadrat x to plus sinus kwadrat x. Minus razy kosinus kwadrat x to minus kosinus kwadrat x. Gdy funkcje połączone są znakami dodawania lub odejmowania, to można każdą z nich podzielić przez mianownik osobno. Jeden sinus się skróci, tutaj skróci się kosinus, sinus przez kosinus to tangens, kosinus przez sinus kotangens. Kotangens jest odwrotnością tangensa. Teraz widać, że powyższe wyrażenie nie jest tożsamością.